Kurs Mazury, Szkoła Sportów Wodnych i Ekstremalnych przedstawia, jak nosić maskę. W tym trudnym czasie, w którym nie możemy prowadzić kursów żeglarskich ani motorowodnych, w którym panuje pandemia, dobrze jest nosić maskę. Od 16 kwietnia decyzją rządu będzie to obligatoryjne dla każdego obywatela i człowieka przebywającego na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, ale nie każdy wie, jak prawidłowo nosić maskę. W związku z czym w cyklu naszych kursów i szkoleń dla dobra ludzkości postanowiliśmy pokazać wszystkim, jak to robić, jak prawidłowo nosić maskę. Tak.